Witam, część druga. Tu mamy garłacze, kariery. Ile takie garłacze? 120 zł para garłaczy. Tu mamy krymy. Po 30 zł krymy mamy czarne.
Nie, jak gołębnik dobrze jest dane, to tam będzie siedziała, więc
Tu mamy sutynety. Garłacze, kariery i krymy.
Wyglądało.
A te kaczuny w jakiej cenie macie? Stówka.
Białe po 50.
Białe po 5 dych omskie.
Te nie, białe nie.
Także widać fajne ptaki. Na Grajewie mamy.
Bo tak ładny jest.
No, no. A co to pani za karę siedzi? To Ancel taki.
Do tiurmy.
A te żółte u
Proszę bardzo.
To mi kota zamknęli, a jeszcze
pana jaka cena?
To ten właściciel.
kobiety.
A, to tam. Te żółte jaka cena? Te żółte krymki?
Para 5 stów, bo to jest z tamtego roku jedna, a drugie dwuletnie.
No, 5 stów. 5 stówek mamy takie krymy. No samica jest lepsza. Ładniejszą głowę ma trochę. I czerwona są. Młody wywrotek. Pierzeje. Fajne te żółte. Samica ładniejsza, bo samiec tutaj trochę wąsy ma. Lentacz.
Ja mam
Lentaczy, para żółtych. A takie lentaczyki jaka cena?
70 taką.
70, to para parzysta?
Nie, nie parzysta, ale tegoroczne młode.
A,
Ale to samczyk z jednego gniazda, z drugiego, samiczka.
70. Tu mamy newki. A newki jaka cena?
Zależy. 150.
O taka.
Tak, 150 zł.
150 zł mamy takie neweczki. Fajna, ta jest samica miła taka.
Samiczka.
No.
Takie pierzaki. Trochę za wcześnie one wynoszone na rynek.
A winery? Te szeki?
Jeszcze tak 2 tygodnie.
Te szeki jaka cena?
Słucham?
Szeki jaka cena?
I 200 zł sztuka.
Dwie stówki.
Nie, nawet spuszczę na nich.
Newki po 150. Ta jest też ładna z głowy.
Sroczki po 150.
Sroki po 150.
Tak to wygląda, panowie. A tu też te lentacze.
No i tu dwa lantacze, takie pierzaki, nie? Za 50 zł.
Fajna, ta czarna też fajna jest. Nie? Fajne głowę ma.
To jest samiczka i samczyk.
Ta.
Ten pierwszy, co to jest?
To?
Tak.
I samiczka.
Ma samczyk? Samiczka? Bym powiedział, że to samczyk młody będzie.
Który?
O ten o, no.
O ten pierwszy, o ten o.
Ten pierwszy?
Taki wygląda?
Samiczka chyba, bo ona do winera nie wlazła.
A, jak już leży, to...
A, to taka na chyba.
No.
A można zobaczyć?
No to z tego roku wszystko.
To wygląda takie szeki.
To sam.
Szeczki. 150 zł.
Szefie to...
To samczyk.
Tu mamy białe. Staropole. Bociany, ale nie ma tutaj nikogo, żeby zapytać. Cześć, Janek. To twoje, Jasiu? Także nie ma tutaj nikogo.
Czego?
Tu mamy brudki niebieskie i nakrapiane. Po ile, Janek, ty brudki masz?
Po ile?
No.
Po 40 zł.
Po 4 dyszki takie brudki czarne, czerwone. Też czerwone i czarne. Brudek jest.
Już skończyłeś?
Co?